Kilometr od naszego miejsca zamieszkania w Krk przy ulicy Iwana Mazuranicza. Trzeba zejść w dół w stronę kempingu Jeżewac ulicą Sławka Nikolicza. No i tutaj jest taka mała plaża i promenada, a także plażowy bar. Już tam ktoś dzisiaj siedzi, ale na razie jeszcze nie ma tu tłumów. W końcu to dopiero majówka. A jak się jeszcze pójdzie dodatkowy kilometr wzdłuż brzegu, no to tutaj już mamy takie prawie że dzikie plaże. Tutaj można dojść jeszcze względnie łatwo, bo są ścieżki w tym lesie. No tutaj to bym nie wchodził, bo to na pewno w tych chaszczach jakieś jaszczury są. I nie widać ich. Tutaj to spacer wygląda jak w górach. Nie są to jakieś wysokie szczyty w tym miejscu, ale szlak jest ułożony podobnie. Mapa tutaj niczego nie wskazuje w tym miejscu, więc zakładam, że to nie zabytek, tylko jakieś zabudowania może dawnej agroturystyki albo czegoś takiego. Po tamtej stronie mamy wyspę o nazwie Plavnik. Jest majówka, ja się zastanawiam, czemu cały czas trafiam w jakieś babie lato.
Nie lubią mnie. Nie bójcie się. Me. No nagrywa.
No dzisiaj wreszcie jestem tu po raz chyba czwarty, to nie, nie wieje. Jestem na skraju wyspy Krk. Po tamtej stronie jest miejscowość Punat, kiedyś nazywana Aleksandrowo. A tutaj wyspa, na której jest klasztor. Podobno można z Punatu dopłynąć. Aczkolwiek nie wiem, czy to już jest sezon na to, czy ktoś organizuje. Tak to wygląda od strony miejscowości Punat. Tutaj końcowa kępa wyspy Krk, na której jest miejscowość Krk, a tam ta mała wysepka z zakonem.